Co się dzieje z cenami gazu i prądu w różnych krajach? Czy będą one rosły nadal w tak przerażającym tempie? I o tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
No, zależnie od giełdy, no mamy wzrosty od początku roku dwieście do trzystu procent, trudno nawet o jakieś tak precyzyjne liczby, w każdym razie wszyscy są w szoku. Przykładem Wielka Brytania, Holandia.
Tak, ceny gazu rosną właśnie najmocniej w Europie, ogólnie rosną na świecie, ale naj, najmocniej rosną w Europie z tego względu, że po pierwsze, no Europa bardzo poszła mocno w politykę energii odnawialnej, no a niestety okazuje się, że tutaj trochę od tej natury jesteśmy zależni, tak jakby w Wielkiej Brytanii przestało wiać, w Norwegii jest niższy poziom wody i nagle okazuje się, że tej energii brakuje, no a jakby Rosja wykorzystuje sytuację i zmniejsza dostawy, tak więc jakby to po pierwsze oczywiście pokazuje, że ta polityka energetyczna Unii ma swoje duże minusy, które no jakby nie zostały wzięte pod uwagę. Po drugie, jednak mamy też globalny problem, czy problem, no jakby globalnie mamy sytuację taką, gdzie, gdzie po prostu ze względu na interwencjonizm gospodarczy, który bez precedensu został zaaplikowany w ubiegłym roku i na początku tego roku, mamy mocne ożywienie, które prawdopodobnie będzie przejściowe, ale na ten moment wywołuje duży popyt na surowce, w tym na surowce energetyczne, ponieważ ze względu na zakłócenia związane z pandemią, no produkcja, czy tym bardziej R and D w tych obszarach były, były opóźnione, czy gdzieś tam no, były komplikacje w tym, w tym zakresie, to ta podaż po prostu no, nie nadąża za, za rosnącym popytem i ogólnie ceny surowców energetycznych bardzo rosną. Węgla również, bo nagle się okazuje, że pomimo tego green push w kierunku energii odnawialnej trzeba z tego węgla korzystać, a jego już jest mniej, no bo ograniczaliśmy zasoby, tak jakby ograniczyliśmy moce produkcyjne. Więc, no więc znaleźliśmy się w takiej sytuacji, gdzie jesteśmy trochę zdani na łaskę pogody w najbliższych miesiącach i jeśli ta zima w Europie będzie zimna, no to faktycznie może to doprowadzić do nieprzyjemnych sytuacji po, po stronie konsumenta.
Nie wiem, czy dobrze streszczę to, co mówiłeś, ale bym powiedział tak. Przed nami nadal wzrosty cen gazu, prądu, tylko jeszcze nie wiadomo, czy one będą nadal bardzo wysokie, czy nieco niższe, a to jest zależne na przykład od tego, jaka zima będzie przed nami, tak?
W dużym stopniu tak, w sensie jakby przed nami, no to jest dość, to, to jest jednak uogólnienie, bo, bo na rynkach hurtowych sytuacja będzie zależała właśnie w dużej mierze od pogody. Jeśli ta pogoda będzie nagle by się poprawiła, ciepła zima, to by sprawiło, że te ceny hurtowe zaczną spadać, ale ceny detaliczne i tak wzrosną, bo one z opóźnieniem reagują. W Polsce na przykład ceny dla odbiorców detalicznych są zatwierdzane przez, przez U R E, tak więc jakby tak czy owak jakieś podwyżki będą, tylko kwestia o skalę tych podwyżek. Więc sytuacja jest dynamiczna. Natomiast trzeba też pamiętać o tym, że te rosnące ceny energii, energii szeroko rozumianej, czy surowców energetycznych, one są też problemem dla globalnej gospodarki, bo, bo już ze względu właśnie na wspomniany interwencjonizm mamy wysoką inflację i za chwilę okaże się, że mamy nowy czynnik proinflacyjny, który nie, nie pozwala tej inflacji się obniżyć, tak? Więc to jest, to nie jest idealna sytuacja z pewnością.
Dlaczego tak bardzo rosną ceny gazu i energii elektrycznej? O tym rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję za rozmowę, Przemku. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie nawzajem.